Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z serii gry Gothic. Kilka dni minęło od ostatniej nagrywki, tak więc mocno nagrywam do przodu. Tutaj musimy się, jedyne co nam teraz zostało, to znaleźć w kopalni. Musimy się znaleźć w kopalni i ją odbić z rąk złych ludzi z, ze starego obozu. Tak więc nic nam innego nie pozostaje, jak udać się z Gornem, który mało pomaga, bo jak widzieliśmy w ostatnim odcinku, tak średnio było w ogóle. No niestety tutaj będziemy mieli problem, ale no co jak co, no mag powinien sobie dać radę. Tutaj mamy burzę ognistą, ewentualnie zasypiemy ich brymami lodu i piorunami kulistymi, tak więc co jak co, zobaczymy. Tak więc zapraszam do oglądania. Ok, przed wejściem jeszcze raz zapiszę, co po prostu mieć spokojną głowę, tak więc jedyne co to teraz jechane. O, więc dzięki wielkie za subskrypcję. Zapiszę kilka razy, żeby o nikim tutaj nie zapomnieć. Mamy soli soli, mamy K R I N spacja wykrzyknik. Tak więc tutaj wszystkim bardzo dziękuję. I mamy jeszcze kolegę Pancerniak dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy. O. I tak to właśnie wygląda. Reszta jest anonimowa, tak więc zobaczymy, co tu się będzie działo. Znaczy ja wiem, co się będzie działo, tak więc sami też wiecie. Widzieliście już to. Dobra. Oj. No nie, no oni tutaj napierdzielają tymi kuszami i to jest właśnie najgorsze. O, dobra, jakoś się udało, nie? Przydałby się teraz Gorn, żeby pomógł. O, wspina się do tamtego. Wspina się Gorn do tamtego, tak więc atakuje go? No nie, no nie może do niego dobiec. No weźcie go, kurdełę, no. Tamten wstał.
Jeszcze pożałujesz.
No i teraz strzela jeszcze we mnie, żeby było śmieszniej. No go, o właśnie, Gorn. Się wziął teraz wreszcie za coś. No nie, no.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj!
Masz. O nie, oni są na hita. No nie wierzę, nie? Ten tam z łukiem stoi.
Nie! Uff. No, nie zapisałem, nie? <laughs> Dobra, jeszcze raz, jakby coś to to utnę. No nie, no to było szybkie. Tak mogę powiedzieć, żadnych kurz. Oni mnie po prostu dobijają, nie? Kurdełe, widziałem jak leciała. No tak, właśnie o to mi chodziło, tak, chciałem go dobić. Ja. Przecież ten jest ko- kotem. Przecież to jest jakieś nieporozumienie. Przecież to jest do dupy. Jeden, jednego mamy. Zapisz. Co ja wziąłem? Nowa gra. Ja dole.
Three days later.
Wracaj, tchórzu!
Okej, właśnie o to chodziło. Mhm. Dobra, wczytajmy sobie. Wczytajmy sobie. Jeszcze raz potki. Okej, zapisać. Sześć. Bryłą lodu wariata. I do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Gorn to nie wiem, co on tam robi. Tutaj nawet tego jeszcze nie zabił. No, bo on się zawiesza. Co za gówno, naprawdę. To jest naprawdę tragedia, nie? Ja wiem, że oni chcieli to fajnie zrobić, że yy, miejscówka ikoniczna i w ogóle. No i spadł na dół, nie? <laughs> Ten leży. Dobra, mamy to. Za pierwszym.
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Ten wstanie, wyciągnie łuk i zacznie napierdzielać teraz. Gdzie on jest? Przecież tu leżał jeden. Dobra, pal licho z nim. Spadł.
<laughs> Uwielbiam to. Dobra, teraz trzeba zapisać. No nie wiesz, po prostu. Ciekawe, ilu ich tam będzie. Ciekawe, ilu was tutaj będzie. No trochę ich tu będzie. Tam są pełzacze, nie? Yy, pełzacze mordercy. No nie, ten już wstał. Nie! Aha, nie da się go dobijać. Dobić z magii. To trudno. Zanim on sobie wstanie, to ja nie wiem. Chlebkami, co? Dobra, to wam to przytnę, ale to muszę gdzieś kiedyś zużyć, nie? Dobra. Okej, a co jest za nami tutaj? Na dole? Drabina, a na dole strażnik. Okej, to polecimy głównym korytarzem. Jeszcze raz bryła lodu. Hmm. No właśnie o to chodzi, nie? O. Nie wiem, gdzie jest Gorn. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie polazł Gorn. Gdzieś się kisi. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Tutaj coś jest, tutaj coś jest. Chlebek i piwo.
Nie ma...
Ryżówka. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ktoś tam krzyczy, nie wiem. Zobaczymy, kto tu na górze jest. Słyszałem chyba, że on wydobywa rudę, nie? Tutaj się napierdzielają, magia lata, czu, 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 pioruny kuliste, a ten siedzi i tłucze w skałę, ucieka. Kopacz, kopacz ucieka. Dobra, to uciekaj. Jesteś wolny. Jesteś wolny, uciekaj. No, no właśnie o tym mówię, nie? Okej. Tam byli strażnicy, to ja sobie tędy zejdę. Tędy się chyba da. Bo interesują mnie pełzacze, mianowicie nie same stworki, tylko to, co się z nich wydobywa. Burza ognista. Zobaczymy, co, co powie na to pan kolega.
No jeżeli chodzi o magię na pełzacze, tak średnio, rzekłbym. Ale podwójne dają. Że tak powiem, po dwa pancerze, czyli cztery już są w kolekcji. Cztery w kolekcji. Tutaj na samym dole chyba już nic nie ma. Nie, nic nie ma. Nic nie ma. Poza tymi dwoma pełzaczami. Chciałbym tutaj, o właśnie, wskoczyć, będzie szybciej niż po, po tej drabinie. Tutaj na górę i tam na lewo. Było zejście na dół. I co mamy na lewo? Na lewo mamy więcej, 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 jeszcze więcej tych strażników. Ten, co biegnie, dobra. Nie tu. Nie wiem, ile razy ja tam wczytałem tą grę. No ale po prostu już frustracja sięgnę, sięgła zenitu, że tak powiem. No tak, no, no jeszcze na placka, na placka. Na bombę słyszałem, ale na placka? Dobra, schodzimy. O, do góry, do góry, do góry, do góry. Jak tu się... Jak tu się z panami dogadać? Trzeba w ogóle zapisać. Zaraz będzie kapota. Tutaj na bank pójdzie plackiem. Tylko się tak zastanawiam, czy ktoś tu w ogóle wejdzie. Gdzie, gdzie jest Gorn? O! Panie strażnik. Nie bawimy się tak. Ja, dobra, zejdę tutaj już. Zobaczę, co oni będą mieli do powiedzenia. Ten już z kuszą stoi, nie? Z dwóch z kuszą. No wstawaj! No i co zrobisz? Mhm. Nic nie zrobi. Auf Wiedersehen. Mało many. No to many to tak, o się zrobi. To już tyle tego mam, że nie było tematu. Eee, o. Eee, szybko tak zraz. No, no już prawie. I tylko i wyłącznie dlatego znowu bym skusił, że kiepskie jest celowanie tutaj. Fajny jest ten motyw z odbijaniem kopalni, ale tragedia wykonania. Wszystko zaburzone.
Gdzie jest Gorn, ja się pytam, który miał mi pomagać, a więcej przeszkadza i wkurza tylko. Ten nawet miecza nie zdążył wyciągnąć, no biedaczek, trudno. Chlip, chlip, dobra. E, jeszcze raz się uleczę jedzonkiem. Oczywiście w tym momencie też coś tam się weźmie i przytnie. Ok. Lecimy dalej. Ciach. Najgorsi, najgorsi to są snajperzy. I czym on dostał? No teraz widać, że to jest ten. No rusz się. Okej, mamy snajpera na górze, który cały czas napierdziela, a bezi sobie nic z tego nie robi. Nie bryła lodu, tylko burza ognista.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Trzeba zapisać i pozbyć się te, tego snajpera. Mhm. Sam tu jestem. Gorna w ogóle nie ma. Gdzie ten dureń? Dobra, auf Wiedersehen.
Gość przestał się ruszać, zabiłeś go.
Tak, no tak. O to właśnie chodziło chyba, nie? Tam ich ilu jest. O, fajnie. Że mogę go sobie przeszukać tako. Dobra, a tam? Snajper? Nie. To ty do mnie powiedziałeś. A to ja go niechcący pod, podpaliłem, patrzcie. Niechcący w ogóle cię podpaliłem, sorry ziomek. Dobra, nie ma tutaj nic dla mnie ciekawego. Dobra, tam. Ja pierdzielę. Tragedia. Dobra, stamtąd przylazłem. Zobaczymy, co jest tu. Ten się co zawiesza. Ty. Mm, w takim wypadku to nie bryła lodu, to może piorun kulisty, o. Może to będzie lepsze. Oj, ale nic to nie robi. Takie pojedyncze to nic nie robią. Trzeba naładować. Fajne to jest, ale...
Sopel, no nie, no jakaś taka, no by się przydało, coś takiego konkretniejszego. Jakaś kula ognista, czy co? Ork niewolnik.
Tarrok chcieć pomocy. Tarrok ranny.
Mhm, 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 mhm. Okej, tak.
Potrafisz porozumiewać się w naszym języku?
Tarrok u ludzi długi czas. Tarrok dobrze słuchać.
Co się tu stało?
Tarrok tu złapany przez niebieski żołnierze. Nagle czerwony żołnierze wszędzie. Czerwony żołnierze zabijać. Wszystko. Tarrok uciec tu. Czerwony żołnierze nie tu. Oni boją gaszluk. Ty pomóc. Tarrok boli.
Mhm.
Co to jest gachluk?
Duży zwierz, dużo nóg ma. Gaszluk groźny. Zjadać ork, zjadać człowiek.
Ach, masz na myśli pełzacze.
Mm, zrobimy tak.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Tarrok chcieć mocny lek, albo Tarrok umrzeć.
O jakim lekarstwie mówisz?
Gaszlug otruć Tarrok. Tarrok chcieć lek. Głupi, głupi Tarrok zgubić lek, nie znaleźć.
Odzyskam twoje lekarstwo.
Tarrok słaby. Obcy wrócić szybko albo Tarrok umrzeć.
Ale dostałem już dwa tysiące punktów doświadczenia. I tam jakaś flaszka leży.
Jesteś przyjacielem Urszaka, tego szamana?
Urszak niewolnik, jak Tarrok. Urszak uciec dawno, dawno temu.
Twój przyjaciel powiedział mi, że mógłbyś dla mnie zrobić ulu mulu.
Tarrok bardzo słaby, nie ma lek. Tarrok umierać. Obcy przynieść lek, wtedy Tarrok pomóc.
Okej.
Muszę już iść.
Ob
Tutaj coś było. Tu jakaś flaszka leżała. A zosta... Nie, no ponawalam to w nich też. Coś mi się wydaje, że to chyba, cho chyba chodzi o to, nie? Oni uciekają przede mną. Oni przede mną uciekają, nie? Okej. Do widzenia.
Dobra, nie ruszaj się. Leci. Leci światełko. Nie wierzę. Zapiszmy sobie. Do widzenia. Stoi na górze tej bruździ tutaj. Tam jakiś topór jest. No nie, no i się wziął i jeszcze odwinął. Ale farcik, ale farcik. Ile zostało P Z? siedem. Na hita. Nara. Siedzi tutaj na ambonie, ty. Frajeruje.
Six and a half hours later.
Które nic nie dają. Nic, a nic. Tarrok, mordko. Że nic nie chcę powiedzieć. O! Dar od bogów. Lekarstwo orków. O es. Dar od bogów. Dobra, książka Dar od bogów. Astronomia, astronomia. Dar od bogów. Magia. Tam było napisane tak dziwnie. Dar od bogów. Hmm. Możecie sobie przeczytać. Ok. No to fa- z fartem. Z fartem to się znalazło. Ciach. Jest tutaj nasz kolega, który wymaga le- szybkiego leczenia. Musiał trochę poczekać. To na F Z. Ciach. Dobra. Mm, masz.
Proszę, znalazłem twoje lekarstwo.
Obcy nie jak inni ludzie. Obcy dobry, Tarrok dziękować.
Możesz już zrobić dla mnie ulu-mulu?
Obcy pomóc Tarrok. Teraz Tarrok pomóc obcy. Obcy potrzebować krotak, kastak, dłaszkar i ort antak. Obcy przynieść. Tarrok zrobić ulumulu.
Oho.
Co to jest krotak?
Być język ognia, język smoka.
Skąd ja ci to wezmę, ty?
Gdzie mogę znaleźć takiego smoka?
Smok mieszka w domu Tarroka. Obcy musi szukać. Smok mieszka też na piasku, przy morzu.
No, ognisty jaszczur.
Co to jest kastak?
Być róg cieniostwór, róg ostry jak nóż, twardy jak kamień.
Ja wszystko posprzedawałem.
Gdzie mogę znaleźć tego cieniostwora?
On w lesie albo w jaskini. Nie lubi słońce. Bardzo zły. Obcy uważać.
Mhm.
Dwach kar? A cóż to takiego?
Ząb błotnego węża. Jak wąż ugryźć, nikt nie móc uciec.
Okej.
Gdzie mogę znaleźć te błotne węże?
Dużo wąż błotny w obóz ludzi. Obóz na bagnie to jest.
Co to jest Ort Antak?
Być ząb wielki troll. Robić duża dziura w ofiara.
Gdzie mogę znaleźć trole?
Troll siedzieć w góry. Troll lubi dużo miejsca. Obcy szukać w górach na północ. Ale uważać na trola łapy. Troll walnąć. Obcy spaść w dół.
Muszę już iść.
Obcy wrócić znowu.
Okej. Eee, hmm. Ja z tego praktycznie nic nie mam. Wilk, szkodnik z nowego obozu, zaproponował mi wykonanie zbroi z pełzaczy, pokazał mi, jak usuwać, okej. Ten to dobry wariat. Kłów trola. Te potężne stwory zamieszkują górzyste tereny w północnej części kolonii. Okej. Uratował um, szamana Uszaka przed własnym ludem. I przyszedłem do tej kopalni, żeby tą kopalnię wyswobodzić i chyba zabiłem wszystkie, wszystkich cieni. I co mi to dało? I co mi to dało? I co, i co mi to dało? Dobra, trzeba znaleźć tego wariata Gorna. Zobaczyć, co, co ma do powiedzenia. Poza nagrywkami polatam za tymi rogami cieniostwora i tym wszystkim, co nie mam umiejętności, nie mam zielonego pojęcia w ogóle, gdzie ja znajdę cieniostwora. Nie mam zielonego pojęcia. Kopacz. Kopacz, kopacz. Zobaczymy, co ma Gorn do powiedzenia. Kopalnia jest wolna.
Witaj! Znowu szukasz kłopotów? Ciągle mi podpadasz.
Co?
Utrzymuj pozycję.
Dobra, zaczekam przy wejściu do kopalni i postaram się, żeby nikt nie zaszedł nas od tyłu.
Okej, dobra.
Do zob...
Dobra, no to siedź tu. Ale ja nic nie mam takiego. Ile mam tych zbroi z pełzaczy? dwadzieścia dwie sztuki. Dobra, okej. No to ja stąd wychodzę. Zapiszę na wszelki wypadek. Jeszcze zanim skończymy, chcę wam pokazać jedną rzecz. Mianowicie wychodząc z kopalni, natknąłem się na coś takiego.
Stary, to się dopiero nazywa trudna walka. Nie spodziewałem się, że strażnicy Gomeza będą stawiali tak zaciekły opór.
Grunt, że kopalnia znowu jest w naszych rękach.
Zostanę tutaj i dopilnuję, żeby tak już zostało.
Co słychać?
Na razie cicho. W wolnej kopalni nic się nie rusza. Lee powinien niedługo podesłać tu posiłki. Póki co postaram się tutaj rozgościć.
Trudna walka.
Do zobaczenia!
Chłop... Trudna walka. Chłop się zawiesił na barierce i przez cały czas świrował dookoła tej barierki jak... jak na róże. Dobra, nieważne. Lecę poszukać tych rzeczy, na, tych gratów na umulu, ulumulu oddam dla wilka pancerze. Może coś z tego będzie. Tak więc teraz się z wami żegnam. Tak więc dzięki, że byliście, widzieliście, oglądaliście, wytrzymaliście. Na razie. Cześć.